Proszę Państwa, bardzo dziękuję, że w tym miejscu w Ciechanowie mam wystawę dzięki pani dyrektor. Bo to jest taki powrót do, mój powrót do, do tych miejsc, do czasów sprzed dwudziestu lat pewnie, kiedy tu przyjeżdżałem i tu wiele osób mi pomogło. W Ciechanowie miałem pierwszą swoją wystawę po skończeniu studiów w Akademii Sztuk Pięknych, czyli miałem wystawę w Muzeum Okręgowym w Ciechanowie. Jest z nami pani Mirosława Lewandowska, która mi robiła wtedy tą wystawę i za to byłem jej wdzięczny. I jeszcze raz powtarzam, tu była moja pierwsza wystawa i stąd moje sentymenty i wdzięczność, że teraz mogę trochę tych obrazów pokazać. Parę słów komentarza, to, to może później, co do samych obrazów, do ekspozycji, do, do całej tej wystawy.